No jest ciężko, bo kiedyś, jakieś 5 lat temu kupowałem mieszkania w pakietach 10-15 sztuk, nie? Bo były ceny niższe za metr. Teraz niestety muszę kupować 5-6 sztuk, bo tak ceny poszły w górę. Jest mi ciężko z tego powodu. Naprawdę, wolałbym kupić więcej, no ale...
Donatan żali się, że kiedyś mógł kupować w pakiecie kilkanaście mieszkań, a aktualnie może sobie pozwolić zaledwie na 5-6, a w tym samym czasie Polaków nie stać nawet na wkład własny, żeby kupić sobie choćby jedno mieszkanie na kredyt. W tym momencie należałoby się zatrzymać i powiedzieć stanowcze. No właśnie. Co powiedzieć? To niesprawiedliwe? To powinno być nielegalne, a może wręcz przeciwnie, skoro sobie uczciwie zarobił, to jego sprawa i nic nam do tego. Zdania na ten temat są podzielone i ile osób, tyle reakcji. I to właśnie te reakcje są najciekawsze. Bo warto zwrócić uwagę, że Donatan nie pierwszy i nie ostatni raz buduje wokół siebie celową kontrowersję i przypina sobie łatkę finansowego snoba. To samo zrobił przecież przy okazji koncertu Taylor Swift. Chciałem podziękować wszystkim za koncert Taylor Swift w Warszawie. To było wspaniałe. Wszystkie moje warszawskie mieszkania wynajmowałem oddzielnie na pokoje. Cena za pokój na dobę jak za miesiąc wynajmu. To wspaniałe święto muzyki. Udowodniliście, że jesteście prawdziwymi fanami Taylor. Ja akurat nie byłem na koncercie, ale czuję radość z jego powodu tak jak wy. Jaka jest twoja reakcja na tego typu słowa? Zażenowanie, poczucie niesprawiedliwości, złość i frustracja, a może obojętność i świadomość, że jest to element budowania wokół siebie medialnego szumu? Okazuje się, że zdaniem sporej części Polaków posiadanie dużych pieniędzy jest efektem braku uczciwości. Pieniądze służą często jako rekompensata niskiej samooceny i pogłębiają izolację społeczną. Ale po kolei. Jesteś gotów na mały eksperyment? Rozdział pierwszy. Rozpakowanie finansowego snobstwa. Zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego banknoty są takie piękne? Zdobione, zawierające swoje dedykowane symbole, wydrukowane z pieczołowitością i dbałością o każdy detal. Zagrajmy w grę. Masz w ręce banknot 200-złotowy. Czujesz jego strukturę, przesuwając po nim palcami. Do czego twoim zdaniem banknot jest bardziej podobny? Bliżej mu do pięknego obrazu, czy może do młotka? I potraktuj to pytanie w pełni poważnie, bo okazuje się, że postrzeganie pieniądza ma ogromny wpływ na nasze zachowania. Zapamiętaj swoją odpowiedź. Będzie mieć ona ogromne znaczenie w dalszej części materiału. Jak duże?
Wyobraź sobie eksperyment, w którym uczestnikom pokazano listę słów związanych z pieniędzmi, a następnie poproszono ich o ułożenie czterowyrazowego zdania. To była pierwsza część eksperymentu. W kolejnej sali umieszczono przedmioty kojarzące się z pieniędzmi, stos banknotów do gry w Monopoly czy komputerowy monitor z wygaszaczem przedstawiającym poruszające się dolary. Obydwa te podprogowe przekazy pieniężne służyły tak zwanemu torowaniu, czyli zasianiu w głowie uczestników ziarenka związanego właśnie z pieniędzmi. Badacze chcieli sprawdzić, jaki to będzie miało wpływ na zachowania uczestników. Okazało się, że osoby, u których utorowano skojarzenia z pieniędzmi, wykazywały większą niezależność. Próbowały prawie dwa razy dłużej rozwiązać trudne zadanie, nie szukając pomocy u prowadzącego eksperyment, co sugeruje, że w ich myśleniu dominuje indywidualizm. Były też bardziej samolubne. Gdy prowadzącemu spadła na podłogę garść ołówków, właśnie ci uczestnicy podnosili ich mniej niż osoby, których myśli nie były zainfekowane ideą pieniędzy. W kolejnym eksperymencie, gdy informowano uczestników o nadchodzącej rozmowie z nową osobą i poproszono ich o przygotowanie krzeseł, ci, u których wywołano skojarzenia z pieniędzmi, ustawiali krzesła w znacznie większej odległości, tworząc przestrzeń oddzielającą ich od innych. Cały obraz tych badań wskazuje, że w cudzysłowie zainfekowanie umysłu tematem pieniędzy wspiera indywidualizm. Wywołuje niechęć do bycia zależnym, do spełniania oczekiwań innych ludzi i do angażowania się w relacje. A także napędza zjawisko atomizacji społeczeństwa. Eksperyment The Psychological Consequences of Money opisany został w książce Pułapki myślenia autorstwa Daniela Kahnemana, laureata Nagrody Nobla w dziedzinie ekonomii. Kahneman chciał w ten sposób pokazać, jak istotny dla człowieka jest język skojarzeń. Nasz mózg dosłownie działa na skojarzeniach. Jeśli przed chwilą zetknąłeś się ze słowem pić, to kiedy zobaczysz niedokończone słowo z luką, najprawdopodobniej uzupełnisz je jako woda, a nie wola. Dzieje się tak, ponieważ twój umysł jest już nastawiony na temat picia. To właśnie efekt torowania, kiedy jedno słowo lub pojęcie wpływa na to, jak interpretujemy kolejne. Jeśli zamiast pić zobaczyłbyś wcześniej słowo chęć, to jest większe prawdopodobieństwo, że dokończyłbyś słowo z luką jako wola. Nasze myśli są więc w pewien sposób sterowane przez wcześniejsze doświadczenia, nawet jeśli nie zdajemy sobie z tego sprawy.
A w kontekście pieniędzy zagadnienie to robi się jeszcze ciekawsze. Wcześniej zadałem Ci pytanie, czy banknot jest Twoim zdaniem bliższy obrazowi czy młotkowi? Okazuje się, że ludzie postrzegający pieniądz bardziej jako symbol statusu, władzy, sprawczości niż jako narzędzie, mają większą skłonność do koncentrowania się na sobie i popadania w głębszy indywidualizm. Ci natomiast, którzy traktują pieniądze jako narzędzie, czyli nasz przykładowy młotek, mogą mieć mniejszą tendencję do indywidualizmu. Znaczenie ma więc nie tylko ilość posiadanych pieniędzy, ale też ich postrzeganie. Względem młotka nie przejawiasz emocji, po prostu go masz i używasz, gdy jest potrzebny. I lepiej mieć młotek niż go nie mieć. I gdybyśmy wszyscy mieli właśnie takie podejście do pieniędzy, to byłoby łatwiej, ale jest pewien czynnik, który mocno determinuje to, jak postrzegamy pieniądze. Czy bardziej jako symbol statusu, czy bardziej jako cenne narzędzie. A czynnikiem tym jest samoocena. Ludzie mający ją na wysokim poziomie patrzą na pieniądze właśnie jako na narzędzie. Lubią oczywiście je zdobywać i z nich korzystać, jednak pieniądze nie są dla nich wyznacznikiem wartości danego człowieka. U osób o niskiej samoocenie pieniądze nabierają głębokiego, symbolicznego znaczenia. Często wierzą, że posiadanie bogactwa automatycznie podnosi ich prestiż społeczny, umożliwiając im zyskanie kontroli nad otoczeniem. W ich oczach bogactwo staje się narzędziem do podnoszenia własnej wartości. To jak magiczny klucz, który pozwala im zrekompensować wewnętrzne braki i zdobyć uznanie, na które tak bardzo tęsknią. Dzięki temu pieniądze, oprócz swojej funkcji ekonomicznej, stają się dla nich symbolem siły, autorytetu i sposobem na poprawę własnego wizerunku, jednak jest to bardzo często iluzoryczne. To przekonanie napędza dążenie do sukcesu, choć często wynika z potrzeby kompensacji niskiej samooceny. W dzisiejszym świecie nie chodzi już tak bardzo o to, by być szczęśliwym, lecz o nieustanne osiąganie sukcesów. Dla osób o narcystycznych skłonnościach sukces nabiera szczególnego znaczenia, gdyż opierają swoją samoocenę na publicznie kreowanym obrazie nieograniczonego triumfu, potęgi i ważności. Często przeceniają swoje osiągnięcia, by utrzymać tę iluzję i zdobyć podziw otoczenia. Taka postawa zmusza ich do ciągłego dążenia do kolejnych celów, gdzie wartość człowieka mierzona jest przez jego sukcesy zewnętrzne, a nie wewnętrzne poczucie spełnienia. W efekcie wielu ludzi zapomina, że prawdziwa satysfakcja wynika z autentycznego rozwoju osobistego i relacji, a nie jedynie z posiadania tytułów, nagród czy wysokich pozycji społecznych. W tym samym czasie jednak osoby o wysokiej samoocenie, którzy nie muszą sobie kompensować własnych braków pieniędzmi, rezygnują z tej sztucznej gry statusowej i skupiają się na budowaniu bezpieczeństwa i własnej wolności.
Bo jak pisał Morgan Housel w Psychologii Pieniędzy, współczesny kapitalizm sprawia, że pomaganie ludziom w udawaniu zamożnych tak długo, aż rzeczywiście zdobędą majątek, stało się cenioną branżą. Prawda jest jednak inna. Zamożność jest tym, czego nie widzisz. Zamożność to niekupione luksusowe samochody i diamenty, niezałożone zegarki, ubrania, z których zrezygnowano i obniżenie klasy lotu z biznesowej na ekonomiczną. Zamożność to aktywa finansowe, które nie zostały jeszcze przekształcone w coś, co można zobaczyć. I to jest cały paradoks bogactwa. Współcześnie każdy chce się chwalić stylem życia, ale prawdziwa zamożność to nie liczba luksusowych rzeczy, lecz spokój. Spokój wynikający z poduszki finansowej, która umożliwia podejmować decyzje bez presji. Spokój pozwalający cieszyć się zdrowiem, rodziną i swoimi pasjami bez desperackiego wyczekiwania kolejnej wypłaty. I spokój, który nie zmusza cię do posiadania lepszego auta od sąsiada, bo wiesz, że twoje szczęście leży w wolności, a nie w ratach leasingu do spłaty. Różnica między tobą żyjącym w spokoju, a tobą żyjącym w wiecznym stresie o finanse jest taka, że parę lat temu jeden z was zaczął oszczędzać. Zaczął zabezpieczać się przed inflacją i dywersyfikować swoje oszczędności. A drugi może i o tym myślał, ale zabrakło tego pierwszego kroku, zabrakło działania. Ale nigdy nie jest za późno. Może za parę lat sobie podziękujesz, że zacząłeś właśnie dzisiaj. A w jaki sposób zacząć? Chociażby z platformą Freedom24. Freedom24 umożliwia również inwestowanie w rynki z całego świata za pomocą funduszy ETF, daje dostęp do rynku obligacji oraz do części edukacyjnej platformy, z którą nauczysz się podstaw inwestowania. Proces rejestracji działa tak, aby zagwarantować maksymalne bezpieczeństwo. Warto więc poświęcić chwilę, by go przejść. Zajrzyj do linku w opisie i zacznij już dziś budować swój finansowy spokój. A my wracamy do tematu odcinka. Zamożność to wolność, bezpieczeństwo i mniejszy lęk przed śmiercią. Tutaj ponownie obracamy się wokół dwojakiego rozumienia pieniędzy. Wracamy do młotka i obrazu. Pieniądze, będące narzędziem, dają możliwość podjęcia się leczenia, większe możliwości zapobiegania chorobom itd. Jednym zdaniem są w stanie kupić nam więcej czasu na ziemi, przez co lęk przed śmiercią może być niższy niż w przypadku ich nieposiadania. Ale dodatkowo mamy jeszcze ten symboliczny wymiar pieniędzy, który niesie ze sobą ładunek emocjonalny. Poczucie, że coś się zostawi po sobie, jakiś mniejszy lub większy majątek, Również może zmniejszać lęk przed śmiercią. Z jednej strony ludzie mogą kupić za pieniądze leki czy opiekę medyczną i tym samym wydłużyć swoje życie, z drugiej jednak niosą znaczenie emocjonalne i dają poczucie własnej wartości, a tym samym mogą dawać poczucie symbolicznej nieśmiertelności. Pisze dr Gąsiewska w książce Psychologiczne znaczenie pieniędzy. Łącząc w kropki wszystko, co padło w pierwszym rozdziale, można wywnioskować, że finansowe snobstwo to tak naprawdę niekoniecznie efekt samego posiadania pieniędzy, a efekt połączenia posiadanych pieniędzy z niskim poczuciem własnej wartości lub z innymi deficytami. I podobnie sytuacja wygląda z postrzeganiem bogactwa u innych osób. Rozdział drugi. Jak w Polsce postrzegane jest bogactwo?
Jak Polak zarobił, to pewnie ukradł. Macie to zresztą wspólne z premierem Kaczyńskim, dla którego polscy przedsiębiorcy to kombinatorzy.
Bogactwo fascynuje, budzi emocje i wywołuje skrajne reakcje. Dla jednych jest symbolem sukcesu i ciężkiej pracy, dla innych dowodem na nierówności i nieuczciwość. Ale jak tak naprawdę Polacy patrzą na ludzi majętnych? Czy podziwiamy ich za przedsiębiorczość, czy raczej podejrzewamy o nieczyste zagrania? CBOS w 2019 roku przeprowadził badanie na ten temat, a jego wyniki rzucają ciekawe światło na nasze społeczne wyobrażenia o bogactwie. Zapytano Polaków, jaki procent społeczeństwa ich zdaniem stanowią osoby bogate. Najczęściej padała odpowiedź 10%. To dość rozsądne szacunki, ale tu pojawia się pewna niespodzianka. Aż 6% respondentów uważa, że ponad połowa Polaków to ludzie bogaci. To pokazuje, jak różnie definiujemy zamożność. Dla niektórych już samo życie na stabilnym poziomie może wydawać się przejawem bogactwa. Warto zauważyć, że znacząca część badanych, ponad 1/4, 27%, nie potrafi oszacować odsetka bogatych w społeczeństwie. Badania CBOS rzucają światło na jeszcze jedno ciekawe zjawisko. W Polsce występuje coś, co można z przymrużeniem oka określić jako bogactwo Schrödingera. Jest i nie jest jednocześnie. Ponad połowa badanych deklaruje, że zna osobiście przynajmniej jedną osobę, którą uznaje za bogatą. Ale gdy przyszło do pytania, czy uważasz siebie za osobę bogatą, niemal nikt się nie zgłosił. To typowy paradoks. Bogaci istnieją, ale zawsze są gdzieś obok, nigdy w naszym lustrze. Czy w Polsce każdy ma szansę na bogactwo? I tu pojawia się lekki pesymizm. 77% Polaków uważa, że nie, że droga do dużych pieniędzy jest dostępna tylko dla nielicznych.
To przekonanie zmienia się jednak wraz z poziomem wykształcenia i zarobków. Im ktoś radzi sobie lepiej finansowo, tym częściej wierzy, że bogactwo jest kwestią pracy i umiejętności. Ludzie zamożniejsi rzadziej postrzegają swoje pieniądze jako coś niezwykłego, dla nich to wynik naturalnych mechanizmów. Z kolei osoby o niższych dochodach częściej widzą w bogactwie coś niedostępnego, a nawet podejrzanego. Może nawet godnego napiętnowania społecznego. No właśnie. Czy w Polsce szanujemy ludzi, którzy osiągnęli finansowy sukces? 47% uważa, że bogaci nie cieszą się w społeczeństwie szacunkiem. 39% twierdzi, że wręcz przeciwnie, są podziwiani. Skąd może wynikać ten brak szacunku? Cóż, przede wszystkim z tego, jak postrzegana jest przez Polaków droga dochodzenia do dużych pieniędzy. Bo o ile wśród najczęściej wskazywanych odpowiedzi znajdziemy faktycznie ciężką pracę, gotowość do podejmowania ryzyka czy wykorzystywanie swoich talentów, o tyle około 1/4 społeczeństwa uważa, że za dochodzeniem do bogactwa zwykle kryje się jakaś nieuczciwość. Wykorzystywanie luk prawnych 27% wskazań, omijanie prawa 26%, bezwzględność w stosunku do innych ludzi 24% i przekupstwo urzędników aż 13% wskazań. I być może się zastanawiasz, dlaczego jest o tym mowa w odcinku, który ma analizować finansowe snobstwo. Bo widzisz, zjawisko finansowego snobstwa działa w dwie strony. Nie tylko bogaci ludzie próbują pokazać swoją wartość przez pieniądze, ale także odbiorcy tych komunikatów o bogactwie reagują na nie w zależności od własnych kompleksów i przekonań. Jeśli ktoś ma silne poczucie własnej wartości, to widok drogiego samochodu sąsiada nie wzbudzi w nim żadnych emocji. Potraktuje go po prostu jak kolejny przedmiot, tak samo jak młotek czy odkurzacz. Natomiast u osób, które mają wewnętrzne frustracje, może wywołać negatywne reakcje, na przykład poczucie niesprawiedliwości, dlaczego on ma, a ja nie, to nie fair, czy poczucie niższości, ach, nigdy nie będzie mnie stać na coś takiego, więc czuję się gorszy, a nawet potrzebę obrażenia kogoś. Idealnym przykładem jest tutaj postać prezesa z lasu.
Cokolwiek by nie mówić o tym samochodzie, to on jednak pali tyle na 100 kilometrów, <laughs> że wy musielibyście k***a tydzień jebać, żeby taką setkę przejechać. Naprawdę.
Dla większości osób jest to oczywista satyra i kontent nastawiony na trollowanie. Jednak po komentarzach widać, że trafiają się ludzie, którzy biorą to na poważnie.
Ostatecznie to nie wyłącznie bogactwo i finansowe snobstwo danej osoby wywołuje zazdrość lub irytację, ale to, jak my sami interpretujemy cudzy sukces. Jeśli ktoś jest pewny siebie i nie definiuje swojej wartości przez pieniądze, to nie będzie go obchodzić, czy sąsiad kupił nowy samochód, czy nie. Jak ktoś ma wysokie poczucie własnej wartości, to zwyczajnie nie będzie przejmować się jakimiś finansowymi snobami z internetu, bo szkoda mu na to czasu i uwagi. Ale taką postawę trzeba sobie wypracować, co może nie być współcześnie najłatwiejszą rzeczą. Rozdział trzeci. Finansowy snobizm od najmłodszych lat. Życie w kulturze przesyconej odniesieniami do pieniędzy kształtuje nasze postawy w sposób, o którym często nawet nie zdajemy sobie sprawy. Promuje w nas kult indywidualizmu. Ciągłe bombardowanie nas symbolami bogactwa może wpłynąć na naszą zdolność do tworzenia prawdziwych relacji i otwartości na innych. W niektórych kulturach nacisk kładzie się na szacunek i wspólnotę, a w naszej kulturze można odnieść wrażenie, że mamy obecnie do czynienia z kultem pieniądza i konsumpcjonizmu, że to od tego zależy nasza wartość, nasze postawy i codzienne wybory. I kiedy myślimy o tym zjawisku, to raczej mamy w głowie dorosłych ludzi, którzy próbują ułożyć sobie życie i w mniejszym lub większym stopniu uczestniczą w wyścigu szczurów. Ale mało kto zwraca uwagę, że w ten cały mechanizm kultu bogactwa uwikłane są również dzieci. One też obserwują i naśladują nasze postawy, a także są wystawione na bogactwo widoczne u influencerów. Pieniądze oddziałują na dzieci nawet wtedy, gdy te jeszcze nie są w stanie oszacować realnej wartości, z jaką mają do czynienia. Pieniądze to taki miecz obosieczny, więc rodzice używający ich jako argumentu w kontaktach ze swoimi dziećmi powinni być ostrożni. Dlaczego obosieczny? Bo może być skutecznym narzędziem, jeśli chodzi o wzmacnianie koncentracji i wysiłku wkładanego w jakąś pracę, za to zdecydowanie negatywnie wpływa na chęć dzieci do pomagania innym, dzielenia się i bezinteresownego dawania. Mówi profesor Kathleen Voss, jedna ze współautorek badania, w którym wzięło udział 550 dzieci z Polski i USA w wieku 3 do 6 lat. Najpierw dzieci miały za zadanie posortować monety lub guziki, a następnie ułożyć puzzle. Wyniki pokazały, że 73% maluchów, które wcześniej miały kontakt z pieniędzmi, potrafiło skupić się na układaniu puzli przez co najmniej 2 minuty, podczas gdy w grupie guzikowej było to tylko 56%. Mamy więc wzrost skupienia i skłonności do działania, jednak najciekawsze jest to, co wydarzyło się później. W kolejnym teście sprawdzano, jak styczność z pieniędzmi wpłynie na skłonność dzieci do pomocy innym. Po wcześniejszym sortowaniu przedmiotów dzieci zostały poproszone o zebranie kredek dla innego uczestnika eksperymentu.
Okazało się, że maluchy, które miały styczność z pieniędzmi, wykazywały znacznie mniejszą chęć do pomocy w porównaniu do tych, które układały guziki. I ponownie na jaw wychodzi tutaj to, co znamy z zachowania dorosłych z eksperymentu przytoczonego na początku odcinka. Większa indywidualizacja. No, ale może istnieje coś, co dzieci potraktują równie poważnie jak pieniądze i ostatecznie da to podobny efekt. Badacze postanowili sprawdzić, czy tak samo dzieci zareagują na cukierki. Eksperyment był prosty. Dzieci podzielono na trzy grupy. Jedne bawiły się monetami, inne guzikami, a jeszcze inne cukierkami. Po tej zabawie każde dziecko mogło wybrać do 6 naklejek z bajkowymi postaciami. I tu już pojawiła się różnica. Dzieci, które miały kontakt z pieniędzmi, brały sobie więcej naklejek niż te, które wcześniej układały guziki lub cukierki. Ale najciekawsze wydarzyło się później. Eksperymentatorzy powiedzieli maluchom, że mogą oddać część naklejek dzieciom, które nie brały udziału w zadaniu i nie miały szansy na nagrodę. Jak myślisz, kto chętniej się dzielił? Te dzieci, które wcześniej bawiły się guzikami lub cukierkami. Natomiast te, które miały do czynienia z pieniędzmi, były znacznie mniej skłonne do oddania choćby jednej naklejki. Co to oznacza? Że już sam kontakt z pieniędzmi, nawet jeśli dziecko nie rozumie ich wartości, może sprawić, że zacznie myśleć bardziej egoistycznie i mniej chętnie dzielić się z innymi. Pieniądze są tak istotnym elementem życia społecznego, że już trzylatki ulegają ich wpływom i zmieniają ze względu na nie swoje zachowania. Styczność z pieniędzmi może też wpływać na budowaną przez dzieci osobowość, a także na to, jak będą postrzegać wartość pieniędzy w przyszłości. I warto pamiętać również o tym, że zachowania dzieci są w dużej mierze odzwierciedleniem zachowań dorosłych, których dzieci te obserwują na co dzień. Koniec końców pieniądze nie są niczemu winne. Znaczenie ma przede wszystkim to, jak je postrzegamy. Żyjemy w kulturze rosnącego indywidualizmu, a pieniądze są czymś, co dodatkowo nas do tego indywidualizmu popycha, bo sami sobie na to pozwalamy. Jest to takie błędne koło. Izolujemy się z życia społecznego, bo to odciąga nas od naszych finansowych celów i sprawia, że mamy poczucie straty. Tymczasem wypadając z kolektywu i naszych małych społeczności, może i zyskujemy jakieś pieniądze, jakiś status, ale jednocześnie tracimy coś znacznie cenniejszego. Zamieniamy czas i piękne chwile w pogoń za pieniądzem oraz na frustrację wynikającą z faktu, że tego pieniądza nie mamy tyle, ile byśmy chcieli.
Tu absolutnie nie chodzi o to, żeby przestać oszczędzać i inwestować. Chodzi o to, żeby robić to z myślą o bezpieczeństwie i stabilności, a nie o bogactwie i luksusie. Bo bezpieczeństwo i stabilność przybliża nas do ludzi, a luksus i bogactwo nas od nich oddala. Dlatego myśl o pieniądzach jak o młotku, cennym narzędziu, które może się przydać w dowolnym momencie, a nie jak o symbolu statusu i zamożności, bo wtedy ten obraz bogactwa i oparte o niego poczucie własnej wartości może runąć przy pierwszym lepszym kryzysie. Dziękuję za dotarcie do końca materiału. Szczególne podziękowania kieruję do wspierających. Ty też możesz zostać jednym z nich. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.